Chłopaki, chłopaki! Już mam! Obczaj, jest!
To ta nowa gra o superbohaterach! Nazywa się Mega Super Hero. Ej, trochę podobne są te postacie. Dobra, mniejsza o to.
Odpalaj, odpalaj!
Dobra, ja pierwszy, ja pierwszy.
Tak? To musisz założyć headset. Ja w tym czasie wkładam płytkę.
Dobra.
Ej, dobra, ogólnie to powinno już działać. Teraz może być trochę niewygodnie, ale zaraz przestaniesz to czuć. To co, mogę odpalać?
Ale to wygląda. Dawaj, dawaj!
Dawaj.
Gra się rozpoczyna.
W pracy weterynarza najlepsze jest bycie świadkiem narodzin nowego życia. Dzisiaj będziemy odbierać jakąś klacz.
Dobry, panie doktorze, tu żonka moja na badanie przyszła, bo w ciąży jest i żeby sprawdzić, czy wszystko dobrze.
Siódmy miesiąc.
Sprawdzi pan, bo ja się martwię.
Jeszcze nigdy tego gatunku nie odbierałem, ale proszę się położyć.
U pana tylko były wolne terminy.
Tutaj, no.
Bez gadania, ciąża to ciąża.
Połóż tu.
Dobra, proszę podwinąć ogon. A nie, chwila, znowu zapomniałem. To tak, zobaczmy, co tam jest w środku.
Podwinę, o!
Zrobiłem kilka salt tym dzieckiem na ekranie. Powinno być gotowe do porodu.
Tak szybko? Boże jedyny.
Chyba mam skurcze, możemy już zacząć?
Skurcze, proszę masować łydki, proszę masować. Tutaj.
Nie tam skurcze!
Dobra.
A gdzie cię boli?
Dobra.
Chodzę!
Cholera.
Co my teraz robimy?
Skurcze, skurcze, skurcze. Dobra, wyrwiemy pani paznokcie.
Nie!
On na pewno wie, co robi.
Jeszcze się przydadzą!
Proszę się napić wody, zaraz ten cielak ujrzy światło dzienne.
Cielak?
Dzieciak, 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 jasne. Dobra. O, piękny okaz.
O, zobacz.
Ojej! To synek!
Dobra, biorą państwo opcję premium, dlatego że mogę od razu zaobrączkować, będzie oznakowany, nie zgubi się.
Jak zaobrączkować?
Może być z GPS-em, bez GPS-a. No przykuwa się ucho i takie się daje, nie?
Nie no, mojego synka!
Nie, jeszcze za mały na przekuwanie ucha.
Mojego synka! A, puść!
O!
Puść! A!
Silny, silny!
Tusia!
Jak koń pociągowy.
Tatusia silny, ojej, mój piękny.
Dobra, szybko! Bo to już ostatnia butelka! Dawaj!
Już tu kolejna, proszę cię.
Zaraz skończy i będzie znowu płakał.
Proszę, synku, no nie płacz. Pij do... Całe ręce mi już pogryzł. Boże jedyny.
Dobra, trzeba go karmić dalej.
Co to za dzieciak?
Boże, ile on je!
Może na dwie, może na dwie.
Nie wiem, czy tak da radę. Idź już lepiej robić kolejną, bo on serio cały czas je.
Jeny kochany, ile on je, ciotki i ręki, jedną butelkę jadł dziennie, a ten co?
Oj, weź, przestań, niech je. Dobrze i całe wiadro mleka jak wypije. Będzie dużą miał odporność.
No ale to nie jest normalne, jeszcze całe ręce mi pogryzł, kurczę.
On jest duży, musi dużo jeść.
Masz. Zaraz mi drugą zeżre, kochany. Musimy mu dać jakoś na imię.
No ale to jak? Masz jakąś propozycję?
Tak myślę, może ma takie oczy mądre, może Albert, jak Einstein, co ty na to?
Podoba ci się Einstein? Albert? Też nie.
Chyba mu się nie podoba.
Chyba nie.
Coś dziwnego. No dobrze, to jak nie Albert?
No dobra, dalej, jak? Co innego?
O, wiem, że będzie jak ten bogaty, ten taki sukces taki ma ten Elon Musk, o!
I co, Elon ci się podoba?
Widziałaś, co się stało?
Słyszałam! O nie!
Telewizor nam pękł. Pierw wazon, teraz telewizor, o co chodzi?
Co jest?
Co się dzieje? Co on ma jakąś telekinezę, czy co?
Ja tam wymyślasz jakiś przypadek po prostu.
No ja nie wiem, nie wiem. Ale no to jak mu damy na imię?
Jak byś chciał mieć na imię?
Co się stało?
Co jest?
Szuflada się sama otworzyła?
Piotruś? Piotruś Pan książka.
Chcesz mieć na imię Piotruś? No to chyba się problem rozwiązał. Będziesz Piotruś.
Będziesz Piotruś. Weź po kolejne mleko.
Dobra, już szybko idę po kolejne.
100 lat, 100 lat, nie żyje, żyje.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Uuu. Najlepsze życzenia, synku.
Proszę bardzo, to jest tort. Musisz pomyśleć życzenie i zdmuchnąć.
Synu, wiesz, mamy jeszcze dla ciebie prezent tutaj.
Tak, mamy.
Ja ci zaraz pomogę to układać, tylko ja się troszkę jeszcze pomyję, co?
Tak, ja też.
No, chodź, chodź.
Gaga gogo. Ale zarąbisty prezent! Ciekawe, ile zajmie mi złożenie tego. Wow. No, nie było to skomplikowane. O, tata?
O, synek, złożyłeś już.
Jest więcej elementów może?
Jesteś jakimś geniuszem. Muszę z tobą zagrać królewską grę, na pewno cię ogram, chodź.
Gaga gogo!
Niemożliwe. Trzeci raz ze mną wygrałeś? Ze mną? Z arcymistrzem szachowym?
Znowu?
Słuchaj, wiesz co?
Bardzo dobrze.
Ja myślę, że z nim jest coś nie tak. On jest jakiś ponadinteligentny.
Ale poczekajmy, zanim pojedziemy z nim do lekarza. Jeszcze trochę.
Nie no już. Chyba jednak musimy od razu z nim jechać do tego lekarza.
Chyba tak.
O, to jest chyba też dobre do
Panie doktorze, bardzo prosimy.
Możemy? Możemy.
Pomocy potrzebujemy.
Chodź, chodź, chodź.
Ja jestem weterynarzem, ludzie!
Dobrze, ale bardzo potrzebujemy pana pomocy.
Co to jest za małpa?
Nasz syn ma jakieś dziwne zachowania, jakieś supermoce i nie wiemy, co się dzieje.
Proszę go zbadać.
Nie, no.
A wiedzą państwo, taka ciekawostka. Ja drugi raz mam taką sytuację, już raz odbierałem kiedyś poród ludzki w tym gabinecie, więc mogę drugi raz też człowieka zbadać. Proszę się położyć. Dobra, ja... Trzymać! Trzymać tego cielaka! Trzymać!
Leż, leż, syn.
Trzymać!
No nie założyłeś mu butów na wyjście z domu?
Dobra, i co mówicie? Dziwne zachowania, supermoce?
Dziwne zachowanie. Supermoce ma jakieś... Leż.
Supermoce, dobra, miałem to już raz. Była małpa, która normalnie potrafiła tak robić. Małpał.
To normalne wśród małp.
No. Naprawdę, tak robiła cały czas. I okazało się, że on był eksperymentem badań. Jakieś 396, coś takiego, dobra.
6, 9.
A skąd ty wiesz?
<laughs> Dobra, najpierw trzeba go zbadać. Usiądź, usiądź!
Ty myślisz, że on się na pewno zna?
Dobra, zobaczymy twoje refleksy. Bardzo dobrze, tylko debil by się tego przestraszył i kopnął nogą. Dobra, nie wiem, co się robi, więc pobiorę z niego jakąś krew.
Okej.
A może ptasi fetus trzeba mu zbadać?
A, no właśnie robię wyciąg z ptasiego fetusa.
Niebieska.
Niebieskie? Skąd pan to pobierał? Uuu.
Słodkie?
Faktycznie, ptasi fetus.
O!
Dobra, to jest to, czego się obawiałem. Ostatni test i wtedy będziemy wiedzieć, czy moje przypuszczenia są prawdziwe.
Co on mu robi? Co on mu robi?
Trzymaj mu to.
O, spokojnie, zaraz przestanie
Tatę.
Dobrze, trzymaj mu to, jak pan doktor każe.
boleć. 3, spokojnie, zaraz zobaczymy, czy jesteś zdrowy.
A ty siedź grzecznie, to dostaniesz w domu cukierki.
Dobra, wiecie, jak to mówią przy badaniu małpy. Nie mów ping, zanim nie powiesz pąk. Ach. O kurna!
Co się dzieje? Co to znaczy?
Częstotliwości alfa, beta oraz gamma.
On się trzęsie, widzi pan to?
Chyba pobrałem z niego za dużo ptasiego fetusa. Trzeba to wstrzyknąć z powrotem, okej? Masz z powrotem odśluzawienie. Miałem raz taki przypadek. Przyszła do mnie ryba, która nie umiała oddychać pod wodą. Okazało się, że miała super moc.
Jaką?
To był delfin. I państwa syn może być tym samym.
Jest delfinem? Chyba nie.
Albo morświnem. Dobra, proszę tak się nie interesować, wynocha! Muszę zostać z nim sam na sam.
No jak?
Muszę przeprowadzić serię szalenie niebezpiecznych badań.
Samemu go mamy zostawić? Niebezpieczny?
Może wybuchnąć.
To idziemy, chodź.
Baw się dobrze, Piotruś.
W takim razie pierwszy test. Układałeś kiedyś kostkę Rubika? Jeżeli ułożysz ją w mniej niż 15 minut, znaczy, że jesteś geniuszem. Okej, czas, start! Ej, co? Nie no, w tym gabinecie to jest rekord. Nawet koń tak szybko tego nie ułożył. Teraz tak zwany test. Pomiar czerwoności dupy szympansa, w skrócie PCZK. Ogólnie robi się to w ten sposób, że mieszam te kostki. Ty musisz zgadnąć, w których kubkach są kostki oraz jaki podczas mieszania wypadł na nich numerek. Start.
2.
2.
2.
Faktycznie, w obydwu wypadło po 2. Test zdany bardzo dobrze. Otwórz buźkę. Okej, okej. To było za łatwe, więc z zamkniętymi oczami. Dobra, dobra, dobra. Ułożone. I teraz zgaduj po raz kolejny.
6 w lewym, 5 w środku.
Jak ty się nauczyłeś mówić szybko? Zobaczmy. 6 w lewym, 5 w środku. No zgadł.
Ale ja nie zgaduję, ja to widzę.
Widzisz to?
Widzę.
Okej, okej. Miałem taki przypadek, że pacjent widział w ciemności zupełnej i był nietoperzem. Test teraz dla koni akrobatycznych.
Ale ja nie umiem skakać, ale mam coś, co mogę pokazać. Tylko potrzebuję coś ciężkiego i niepotrzebnego.
O, dobrze. Mamy tutaj, jak już jakieś zwierzę jest takie trochę starsze i tak dalej, to mam jedną rzecz, która się bardzo często przydaje.
Cegła?
No wie pan, na wszelki to jest.
Dobra, nada się, nada się.
I co ty zrobisz? O! Chwila! Tylko raz to widziałem. I tamten pacjent... Dobra, nie, to ściśle tajne, nie mogę mówić, kim był tamten pacjent.
Czy to jest niebezpieczne?
Nie, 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 proszę założyć jeszcze opaskę na chwilę. To jest możliwe, że on jest superbohaterem.
Dobra, proszę zdjąć opaskę. Proszę wołać rodziców. Rodzice!
Mama!
Dobrze, że państwo są. Mam już werdykt.
Jest chory. Co się z nim dzieje?
Sądząc po wszystkich rzeczach, które się wydarzyły, państwa syn jest psem. Dziwne sapanie, drapie się, ale dobra, mniejsza o to. W gruncie rzeczy, tak. Dużo witaminy C, miska dalej okna. Mogą państwo powiedzieć, ale przecież pies obok okna się nie przyziębi, bo się nie poci tylko przez język, dlatego dam państwu takie coś. Jak język wywala, to z powrotem do mordy.
To jest na pewno do języka?
Na pewno. No i co no? Witamina C i dobra karma z małą ilością pszenicy.
Nasz syn nie może być psem.
Wypad.
Nie wierzę w to.
Wypad, wypad. Daj, udowodnię państwu, daj głos!
Do widzenia.
Widzicie? Nauczony sztuczek. Państwo też. Do budy! Do budy! A ja tak naprawdę nie jestem zwykłym weterynarzem. Pod przykrywką weterynarza cały czas poszukiwałem tego jednego superbohatera. I to jest właśnie on. Mam jego DNA i teraz ja będę miał supermoce! <laughs> Jak morświn!
Synek, może byś z ojcem meczyk obejrzał. Co akurat się zaczyna? Siadaj, meczyk obejrzymy. A ten, pilota byś mi podał? O, dziękuję ci bardzo.
Dawaj, strzelaj, strzelaj!
Kurde. Przez jesteś. Synek, obrałbyś tatusiowi orzeszki? Dzięki, na ciebie zawsze mogę liczyć. Trochę zimne. Synek, chodź, masz bojowe zadanie!
Tak, tatę?
Słuchaj, zimne mam, podgrzejesz mi trochę?
No dobra.
O, teraz o, jaki cieplutki. Dobra, zaraz jem, ty mój mały superbohaterze. Jestem z ciebie dumny.
Dzięki, tata. Ale a propos superbohaterów, to każdy ma swój strój. Ja też chcę mieć strój superbohatera.
Chcesz mieć strój?
Tak.
Tatuś ci ogarnie.
Tak?
Załatwimy to.
Super!
I co? Ładnie ci tatuś zrobił, co?
Nie no, super jest ten strój.
Szkoda, że ja nie mam żadnych supermocy. I już, już, kochanie, idę do ciebie.
Cześć wszystkim, jestem Piotrek. Cześć.
A ty co się uśmiechasz?
No weź mnie zostaw.
Co się uśmiechasz? Nie wolno! Nie machaj bez mojej zgody.
Ty!
Co ty? Co ty?
Ty go nie będziesz tak, rozumiesz? Nie będziesz go tak wyzywać.
Wow, mój obrońca! Chodź, usiądziesz razem ze mną! Ej,
Zobaczymy, czy po lekcjach będzie taki mądry.
ja cię nauczę wszystkiego, nie odwracaj się, to głupek. Ja ci pokażę wszystko, jak coś, to patrz. Mam tutaj mnóstwo zarąbistych rzeczy.
Wow!
Chcesz taki o zeszyt? Patrz.
Ale fajny, dobra, fajnie, dobra.
O, nauczyciel wchodzi.
No, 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 dzień dobry panowie. Zaczynamy lekcję. Dzisiaj matematyka.
Ty, uwaga na początek. No i możecie się zastanawiać, czym jest twórczość. Twórczość oznacza, że sum jest królem wód. No i to by było na tyle dzisiaj. Dziękuję panowie, koniec lekcji.
Ale było fajnie, co? Wiele fajnych rzeczy się nauczyliśmy.
Ej, co, pracy domowej nie zadał żadnej?
No nie ma. O kurde, ja muszę do łazienki, przepraszam na moment. Oj, ej, no puszczę.
O, Lamos chyba poszedł do toalety. O, chyba mu przykleję telefon gdzieś. To jest idealne miejsce. A ty, tul dziób. Nic mu nie mów.
Ja nic nie wiem.
Nie zobaczy. Dobra. Pamiętaj, ani słowa.
Poszedł? Szybko.
To ty taki jesteś? W tej szkole panują zasady. Zakaz 60 i uliczne zasady. A nerda trzeba gnębić. I nie przeszkadzaj mi w tym. Ho, pomożesz mi. Fru, jego plecak za okno. On ma tam swoje piórniczki, zeszyciczki i... No, to kujon chyba dostanie pałę za nieprzygotowanie.
Dobra, już jestem. Trochę się przylizałem, lepiej wyglądam, nie? Co jest? Ej, gdzie jest mój plecak? Gdzie jest mój plecak?
Czekaj, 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 spokojnie. Co? Trzymaj.
O, dzięki.
A zasady? Uliczne zasady? Zakaz 60? A!
Masz, dostaniesz mój ulubiony kolor.
O, dzięki. Co teraz mamy?
Plastykę?
O!
O Jezu, ej, koniec czasu, koniec czasu!
Jak to, już?
O, ale ładnie.
A, proszę pana, proszę pana. Ja narysowałem zakaz 60, tu 60 jest i Legia, tylko Legia. To się liczy.
Ja narysowałem superbohatera, bo dzisiaj poznałem jednego.
Ale tragedia.
Ty, uwaga, jedynkę dostajesz!
Tak, kolejna do kolekcji.
A ty, Piotrusiu, co narysowałeś? Pokaż.
A ja nie, bo ja taki nie skończyłem jeszcze.
No pokaż, no nie można być takim zamkniętym sobie, pokaż no!
No pokaż!
Nie, to najgorzej mi poszło ogólnie.
Nie wstydź się, no dawaj!
Nikt się nie będzie z ciebie śmiał? Ty, Piotrusiu, ty masz talent!
Nie, to szkic jest tylko.
Ty to narysowałeś? Teraz ile czasu minęło? Ile to rysowaliście?
15 sekund.
Co? Piotrusiu, ty chodź ze mną, pójdziesz w dalekie miejsca, dużo osiągniesz w życiu, Piotrusiu. To dzieło to jest przepustka do twojego sukcesu.
Dziękuję, dziękuję.
Chodź, idziemy, Piotrusiu.
Tak, Warszawę mógł narysować, a nie jakiś Londyn.
Co w tym filmie się działo wtedy?
Nie pamiętam. W każdym razie chciałem ci bardzo podziękować za te wszystkie lata, że mnie, wiesz, ratowałeś w wielu sytuacjach i tak dalej.
Nie no.
Jesteś naprawdę dla mnie bohaterem i mam nadzieję, że pójdziemy razem do kolejnej szkoły.
Przestań. Przestań. Ej, czekaj.
Co?
Słyszysz to?
Nie, nic nie słyszę. Co słyszysz?
Cwaniak tu czeka z wodą.
Ej, to znowu słyszysz przez ściany. Jak ty to robisz?
Słyszę, że tu cwaniak gada, żeby oblać nas wodą.
Co? Znowu?
Tak.
Myślałem, że mnie w końcu zostawi. O, nauczyciel gdzie?
O.
Dzień dobry, chłopcy.
Dzień dobry, panie psorze.
Dzień dobry.
Oj, oj, z krzyżu coś strzela.
Dobry, dobry. Proszę, proszę, proszę.
Zaczynamy lekcję, panowie.
Tak, tak, tak. My już idziemy też.
Dziękuję za lekcję.
To dobry pomysł?
Proszę.
Dziękuję panowie, dziękuję. O. Ty! No ty! Co ty narobiłeś? Wzywam twoich rodziców! Już! Pani głupia i pan głupi! Przepraszam! Państwa dla państwu coś do powiedzenia! Ty! Siadasz do ławek! Już!
Dobrze.
Koniec zabawy! Już ze mną! Już! Już!
To kujona miałem!
Przewalone masz! Do dyrektora! Do dyrektora!
Pokażę! Pokażę ci kujonie!
O, nie ma krzesła. Kurde.
A więc zebraliśmy się dzisiaj tutaj po to, aby świętować zakończenie roku szkolnego oraz całej ich edukacji. A więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy do rozdawania dyplomów. Pierwszy Paweł Cwaniakowski. Oj, Paweł, Paweł, ile ja się z tobą natrudziłem przez te wszystkie lata, ile bólów głowy dostałem przez ciebie, ale udało ci się, gratuluję.
Ha! Sam nie wierzę, nie, kujon?
No weź no, co ty mi robisz?
Ty, przeproś kolegę najpierw, bo nie dostaniesz dyplomu.
Już jest podpisany przez dyrekcję przecież.
Właśnie.
No, ty, teraz!
Ja.
Chwila, co tu jest napisane?
Cicho bądź no!
Cisza! Chwila, co tu jest napisane? Piotr!
Mądraliński.
Jaki?
Mądraliński.
Głośniej, syneczku!
Mądraliński.
Piotr Mądraliński! Brawa dla niego! Proszę, gratuluję!
A dziękuję.
Proszę.
Dziękuję, widzicie? Zdałem! Zdałem!
Piotruś, to my!
Uuu, dawaj!
No i na koniec Piotruś! Wspaniały!
Wspaniale.
Brawa, brawa! Proszę!
Dziękuję.
Kiedy on tak szybko dorósł?
Ja jestem z niego dumny.
A więc rok szkolny oficjalnie uznaję za zakończony!
Yeah!
Świętujemy!
Kujon, tyle lat, będę za tobą tęsknił.
<clears throat> Przepraszam, przepraszam. Pan Piotruś?
Tak.
Miło mi, sierżant główny FBI, Wiktor.
O, witam, witam.
Proszę pana, przez ostatnie lata oglądaliśmy pana wyczyny, pana umiejętności. Uważamy, ja oraz moja cała korporacja, że nadaje się pan idealnie do nas. Także osobiście przyszedłem tutaj na wręczenie nagród oraz wręczyć panu zaproszenie do nas do pracy.
O kurde.
Nie przyjmujemy odmów.
Naprawdę?
Tak. Jesteśmy w pełni zgodni z tym.
O. Niestety, jeszcze jestem na to za młody. Całe studia przede mną, życie, wie pan, no jeszcze nie jestem gotowy na stałą pracę.
Rozumiem. Zła decyzja. A teraz będziesz moim królikiem doświadczalnym! Nie przyjmujemy odmów.
O kurde. Dobra, dołączam do was.
Słuszna decyzja. Panowie, mamy nowego w ekipie, także witamy na pokładzie. Proszę za mną.
Dzień dobry.
No widzi pani, jaki konkurencyjny rynek pracy mamy?
Tak, tak, tak! Hej, w końcu, po tylu latach prób i błędów i testów na ludziach, bo zwierzęta uwielbiam, udało mi się stworzyć moje serum, które jest w stanie stworzyć armię super złoczyńców.
Panowie, tej sprawy tak nie możemy zostawić, to jest zbyt ważne. Piotruś! Boże, jesteś.
Szef wzywał?
Chodź, mamy tutaj nową sprawę. W okolicy grasuje super nowy złoczyńca. Jest to swego rodzaju naukowiec, który zbiera całą armię, a moi chłopacy nie dają sobie z nim rady.
Jak to?
Także tą sprawę, Piotruś, przekazuję tobie. Nie zawiedź mnie, a teraz leć.
Dobra, zajmę się. Zajmę się nim.
Dobra, poszedł. Panowie, wracamy do tematów ważnych. U kogo robimy grilla w tym roku? Mamy tutaj działki z całego Mokotowa. O, Damian, może u ciebie.
No może być.
Co my tu mamy? Kogo dzisiaj wybierzemy? O, mamy panią Amelię Stecz, 65 lat. To się na pewno uda. Witam pani Amelio. Ja jestem pracownikiem banku i odnotowałem tutaj bardzo, bardzo dziwne transakcje na pani koncie. Wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem będzie, jeśli przeleje nam pani wszystkie swoje oszczędności na bezpieczne konto banku. Tam będą bardzo, bardzo bezpieczne. Ja się nimi zajmę. Co? Ma pani aż 250 tysięcy złotych? Nie, musi pani to bardzo szybko przelać. Bardzo szybko. Halo, pani Amelio? Coś przerywa. Halo?
Niespodzianka!
O nie. To on!
Tam złodziejaszku,
Nie!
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 Proszę nic nie przelewać, wszystko jest bezpieczne, miłego dnia.
A ty ze mną! Gdzie te pieniądze? Musi to być jakiś sejf. Książki, nie. O! Jaki może być sejf? Kod znaczy się. Może data Legii. 1916. Nie? Jak to? O, jednak działa. Jednak Legiunia to Legiunia. Ile hajsu! Ja cię kręcę! Będę milionerem! O, jeszcze jedna stuwa! Ej, co jest? Ej, co jest? Co ona tak? Halo? O, o.
I co, złodziejaszku?
A, puszczaj mnie! Dawaj mój hajs! Dawaj mój hajs! Nie! Nie!
To ty?
Kto?
Cwaniaku?
Ty mnie znasz?
Dobra, zostawiamy go tu. Teraz tylko wezwę policję i po tobie!
Jeszcze jeden krok i zawładnę nad światem.
Mój umysł wyczuwa tutaj cyberprzestępstwo. Ten kabel prowadzi do czegoś złego. Czy to jest nielegalny router? Teraz będziemy bezpieczni. Zobaczmy, kto tutaj ma niecne zamiary.
Gdzie jest mój internet? Co jest? Co się dzieje?
Co jest grane?
Co, cwaniaczku? Co? Kujon? I ty, Brutusie?
Dobra, wszystko przygotowane, akta gotowe. Panowie, na stanowiska idzie, idzie, idzie. Konfetti gotowe? Krawacik? Uwaga, uwaga! Gratulacje ukończenia wszystkich spraw!
Dziękuję, dziękuję.
Gratulacje! FBI, cały oddział jest z pana zadowolony.
Dziękuję.
Mamy po kolei wszystkich, których złapałeś.
Czekaj, chwila, chwila.
Nie no jak, zobacz!
Dobra, dobra.
Mamy kolejnego, to była najlepsza akcja. Tu z chłopakami oglądaliśmy. Zajebista robota. Jesteśmy zadowoleni.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.
Poproszę, jako starszy sierżant naszej agencji pragnę wręczyć panu dyplom.
Ja. Za zasługi dla Rzeczypospolitej Polskiej.
Jesteśmy zadowoleni.
Ja. Dziękuję bardzo, dziękuję.
Za cały naród tutaj gratulacje od całej agencji, to od chłopaków, tak?
Naprawdę. Dziękuję wam. Dziękuję panowie. Nie pomagaliście, ale też nie utrudnialiście. No i wtedy takich złapałem normalnie i tak, kopa tak, o.
Świetnie! Musimy to uczcić!
Dawaj.
O panowie, jak
Czekajcie, czekajcie, mama znowu do mnie dzwoni.
Co ty tak z tymi telefonami?
Kurde.
Na imprezie jesteś!
Dobra, dobra, oddzwonię, oddzwonię.
Wyluzuj! Krawat poluzujemy.
Dobra.
Do dna.
Fajnie było, mega dzięki.
No.
Ale ja wracam do pracy, bo czekam jeszcze mnie dużo dzisiaj, więc służba nie drużba, jak to mówią.
Dobra, wariacie, leć, leć tam łapie. Dobra, panowie, a my co? Do roboty! Sprzątamy kolejne śledztwa!
Nie, dalej nie odbiera.
My naprawdę nie wiemy.
Przepraszamy, nie wiemy, co się dzieje.
Wy marne szympansy, jesteście bezużyteczni! Pokazać wam wściekłe pięści węża?
Załatwię cię! Ja cię załatwię! Co się dzieje? Skąd ty masz tyle siły?
Wężu, ja go załatwię!
Ja cię pobiję!
Co my teraz zrobimy? O nie! O!
Zobaczymy, czy nasz superbohater lubi niespodzianki. <laughs>
Mamo? Tato? Mamo, nie żyjesz? Tata! Tato, co jest?
Synu, to był doktorek.
Doktor! Tato!
Wskaźnik przestępczości w naszym mieście nieustannie rośnie. Wszyscy są poddani na pastwę szalonego doktorka. Nie ma już żadnych bohaterów w tym mieście.
Kurna, znowu on!
Piotrze, Piotruś, jak żyjesz? Jak ty wyglądasz?
Zostaw!
Całe miasto jest spustoszone. Na ulicach aż roi się od bandziorów. Wróć na służbę, błagam! Agencja nie wyrabia, potrzebujemy cię!
Nigdzie nie idę.
Piotruś, no...
Zostaw.
Nie przekonamy go. Dobra, wracam. Piotruś, ja zostawiam ci akta, jakbyś się rozmyślił. Słyszysz? Tu leżą akta. Wracam.
<laughs> Każda probówka zamienia osobę w super złoczyńcę, a każda wypita probówka przeze mnie sprawia, że jestem coraz potężniejszy! Pora przejść do ostatniej części mojego planu, czyli najpierw stworzenie gigantycznej armii, która już i tak jest ogromna, a po drugie zwabienie FBI, jedynych kumpli naszego Piotrusia, których przyjdzie ratować, a wtedy... <laughs> Sami wiecie, po prostu go wyeliminuję.
Plecy, plecy, czysto? Za mną, za mną, za mną. Gdzieś tu powinien być. Oczy dookoła głowy, panowie, oczy dookoła głowy. Jest!
Wpadliście w pułapkę! Wasze kule nic nie robią!
Lewa, lewa!
Ogień! Wszystko niszczy ogień! A teraz chodźcie ze mną. Dobra, jak wszyscy wiemy, Piotruś jest jedyną osobą, która może mi przeszkodzić, tak więc gadaj, gdzie on jest!
Na pewno nigdy ci nic nie powiem! On ci powstrzyma!
Powstrzyma mnie, tak jak jego rodzice mnie powstrzymali.
A co? Mamo Piotrusia, pomocy!
Mama Piotrusia już ci nie pomoże. Dobra, gadaj, gdzie on jest!
Nigdy ci nic nie powiem!
Kolejnych dwóch agentów FBI zostało znowu porwanych w tunelach pod miastem. Za wszystkim prawdopodobnie stoi doktorek. Potrzebujemy teraz bohatera. Potrzebujemy Piotrusia.
Nice. Moja ulepszona formuła, proszę bardzo. Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Bardzo dobrze, więc pij to, pij to. A czekaj, ja też skorzystam z okazji. Na zdróweczko. I jak się czujesz?
<laughs> Bardzo silny.
Tak, to zadziałało! <laughs> Piotruś nie ma szans.
Gdzie oni są? Wow! A ty kto? Wow! To poszło całkiem łatwo, ale... Wow! Ej, gdzie on jest?
A, i co, jesteś znowu widzialny? Oskar, jak mogłeś to przerąbać?
Chłopaki, pokonam go!
Dasz radę! Słuchaj, musisz uwierzyć w moc przyjaźni. Wracaj tam.
Stary, pamiętaj, żeby robić uniki.
Właśnie!
Dobra.
Unikaj!
Teraz jesteś widzialny!
Oskar, przerąbałeś, no!
Kiedy ja będę?
Chłopaki, skąd miałem wiedzieć, że on ma drugą moc?
Słuchaj, Oskar, ja wiem, że ten super złoczyńca jest dużo przystojniejszy od ciebie, ale nie zawsze wygląd to jest wszystko, nie? Możesz go pokonać.
Co to ma do czego? Dobra, ostatni raz próbuję. Wtedy tobie dam, dobra?
No dobra, dawaj.
Nie masz opcji, masz ostatnie życie.
Dobra.
I co teraz jesteś widzialny?
O, jesteście!
No kto to się w końcu zjawił?
O.
<laughs> Ostateczne starcie i świat będzie mój.
Nie odpuszczę ci tego. Nie odpuszczę ci moich rodziców. I zobacz co zabrałem twojemu osiłkowi.
Co? Chwila! Filipek! Zajmij się nim! Filipek! Co? Chwila! Czy ty wypiłeś miksturę zła? Ha! Głupcze! Za 15 minut będziesz po prostu jednym z moich pionków!
Nie będę, jeśli cię do tego czasu pokonam! Już? To tyle? Tylko na tyle cię stać?
A ja tylko chciałem, żeby cały świat to był sklep zoologiczny.
Antidotum! Kurde! O! Dobra, agenci, agenci!
Wiedziałem, że ci się uda zawsze.
Jesteście wolni!
Zawsze w ciebie wierzyłem.
Szefie, pokonałem doktorka! Została jeszcze tylko armia, ale to już jest drobnostka w porównaniu z doktorkiem. Szybko!
Panowie, idziemy?
Tak, idziemy.
Żyjesz? Chodź. Owczarek, Jerzy, chodźcie.
Ej, udało ci się go pokonać!
Udało się! Ale dobra gra!
Kurde, ja kibicowałem temu drugiemu, ale gratulacje. A wy widzowie, jak chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapkę, subskrybujcie. To na tyle. Na razie.